Ponad 270 tysięcy uczniów rozpoczęło nowy rok szkolny w podkarpackich szkołach. W samym Rzeszowie naukę rozpoczęło blisko 40 tysięcy uczniów. Miejska inauguracja roku szkolnego odbyła się w szkole podstawowej nr 24. W krośnieńskim Koperniku nowy rok szkolny rozpoczęło ponad 860 uczniów.
Jestem trochę zdenerwowana, bo to nowa klasa, nowa szkoła, ale no, myślę, że to będzie taka fajna przygoda.
Trochę jest stres, bo klasa maturalna, więc wiadomo, że będzie ciężka praca, ciężki czas dla nas wszystkich, bo wszystkie klasa maturalna. Także no póki co to się cieszę, że jest rozpoczęcie roku i jeszcze jest troszeczkę luzu.
Do mnie na razie nie dochodzi, że to już klasa maturalna i tak naprawdę, że na tej sali za niecały rok będę pisała swoją maturę, ale mimo wszystko jednak towarzyszą mi też pozytywne emocje, ponieważ nie widziałam się przez dłuższy czas z moimi rówieśnikami i będzie to też taki moment na nadrobienie zaległości ze znajomymi.
Ja wakacje postanowiłem spędzić tak dość intensywnie, żeby jednak w roku szkolnym już od razu tylko skupić się na nauce. Myślę, że dużo pracy nas czeka w tym roku, zarówno drugie klasy, trzecie, ale także i pierwsze, ponieważ jest podwójny rocznik, więc też może być wiele zamieszania, ale liczę na to, że wszystko się uda.
Nastawiam się, że będzie to bardzo pracowity czas, ale liczę na to, że dzięki temu, że jesteśmy w tak dobrej szkole, mamy tak wspaniałą kadrę i takie zaplecze, które jest za nami, damy radę po prostu świetnie napisać tą maturę, tak jak wszystkie poprzednie roczniki.
Bardzo się cieszymy, dlatego że uczniowie wyszukują sobie szkoły, przyjeżdżają do nas z daleka, ale mamy też takich naszych wiernych uczniów, na przykład po naszych klasach gimnazjalnych. Natomiast ja myślę, że wyzwaniem w tym roku szkolnym będzie to, że klasy pierwsze będą równoległe, bo mamy klasy, wchodzimy w nowy program czteroletniego liceum. Niby wracamy do tego, co kiedyś było, ale to nie będzie w takiej samej formie. Poza tym funkcjonują klasy jeszcze liceum trzyletniego, czyli mamy program taki równoległy. Jesteśmy ciekawi tego, co nam ten rok szkolny przyniesie.